Dobra, jedziemy z tym. Godyn nie jest do końca sprawny, ale damy radę. Van der Warta jeszcze nie będę wpuszczał. Dobra, oni są podjarani, jedziemy z tym. Uff, Stal Mielec, y, dobry początek sezonu, potem porażka, znowu potem zwycięstwo, porażka. Będą chcieli się odkuć, będą chcieli się odkuć. My bez porażki w tym sezonie. Ekipa ciekawa, interesująca, egzotyczna. Jazda. Dawajcie panowie, dawajcie, zróbmy tutaj niespodziankę. No Stal Mielec, potężna ekipa, z dużym budżetem na pewno i oni są przymie- mają przymie- przymierzają się do awansu po prostu, do ekstraklasy. Oj, ale chyba spalony. Panie sędzio, proszę, spalony, proszę. Kurwa, dobrze, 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 ale fart. O lol, gorąco się robi. Chyba złą taktykę, taktyką weszliśmy na Stal Mielec. Pozytywnie u nich to może być ciężko. Zobaczymy, zobaczymy. Pachnie pierwszą porażką G K S-u. Kobusiński, ładne wyjście. Ale niedokładne podanie. No, Golden, który miał być do zmiany, ratuje nas z linii bramkowej. Tracimy, bram, tracimy, yy, tracimy cały czas piłki tutaj na linii. Dobrze grają, ale pamiętajcie, że nasza drużyna ma słabe pierwsze dwadzieścia minut. My, można powiedzieć, że troszkę z-, pozwalamy przeciwnej drużynie poczuć się i wtedy atakujemy. Przynajmniej to jest taka teoria, jak nam chujowo idzie. Drewniak, Żelazowski, utrzymaj się młody, Żytek, pięknie konstruujemy akcję, Bogusz, Bogusz. Rzutka w pole karne, nie za próba. No i teraz nie ma spalonego. Sobczak potężnym uderzeniem w dziesiątej minucie pokonuje naszego bramkarza. Trochę smutno się robi. Muszę zachęcić ekipę. No, Stal Mielec wywalczyła swoje. Mocna drużyna. Ogorzały. Pamiętamy go z Cracovii. Karci swojego byłego trenera, który go wyszkolił. Miś! Ale ostro jest, kurwa, ostry mecz. Stal Mielec jest w ogóle liderem, jak wygra z nami. A jak my wygramy, to my będziemy liderami, ale ciężko będzie. Strasznie nas kurwa cisną. Nie wiem, czy nie zejść z tej taktyki, kurwa, pozytywnej na bardziej ostrożną. Ale może już za późno. Siemaszko, kurde, ale nas bombardują. Panowie. Tak, trzeba analityka posłuchać, wykonać jego rzeczy. Może teraz jakaś akcja. Gudra, Niemiec, świetnie, Gudra, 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 pięknie się przedarł, super. Fajna próba, nice try, to się, to się ceni na pewno. Patrzmy na oceny. Zmotywowani są, ogólnie grają poprawnie. Trąbka. Prawie okno. Oho, ciekawe, ciekawe. Dojedźmy na tym jeden zero do pierwszej połowy, do drugiej połowy to znaczy się. Tylko żeby wytrzymali, żeby nie było jakiegoś dwa zero, bo dwa zero może podobać chłopaków. Pierwszy raz G K S Tychy w tym sezonie przegrywa po pierwszej połowie. Rzadko się zdarza, że drużyna Jose Rudiniego traci bramki. Ale no nic bym tutaj nie zmieniał. sześć trzy małolat może sobie nie radzić. Ale gramy dalej swoje. Panowie, wierzę, że każdy ma więcej do zaoferowania. Wiem, że pokażemy to no... Tak jest, dokładnie. Tak jest, dalej. Dalej chłopaki, jazda, motywacja kurwa. Ostro. Musi to zadziałać. Musimy trzymać kciuki za G K S Tychy. No ale Stal Mielec, to jest Stal Mielec, tak, Stal Mielec, no ona idzie też na zwycięstwo całej ligi. Gramy z bezpośrednim, no Gudra, żeby nie było żółci. Zachęćmy ich. Będę myślał chyba o napastniku. sześć trzy Żelazowskiego to nie duża dobra ocena. Bogusz zmęczony. Dobra, młody ma sześć dwa, Żelazowski schodzi. Szuta, wraca. Zobaczymy, co pokaże. Gudra troszkę podbiegany. Bogusz, myślę, że to jest ten moment, że można zrobić tą mega naszą ofensywę. Goluba, Małolat schodzi, czy Życki? Chyżycki, przepraszam. Jedziemy. Uwaga.
Kurwa jego mać, kurwa jego mać. Muszę ich skrytykować, panowie, gówno gramy. Musimy więcej mieć ofensywy, panowie. Zachęcam, zachęcam do walki. Gudra do zmiany, chociaż? Nie, nie, Gudra nie do, do zmiany, bo asystował. Gdzie jest spalony, chuj z tym. Chuj z tym. No i chuj, szkoda, okradli nas znowu. Dobra, ofensywna musi być teraz akcja. Gudra, wejdzie Szybcior. Drewniak, wejdzie Alonso. Musimy atakować. Zażądaj więcej. Golden. Ja pierdolę. Panowie, dawajcie na dwa dwa, wierzę w was. Żytek. Pudel. O Jezus. O Jezus. Dobrze, pięknie. Dawać, walczyć, walczyć, walczyć. Walka, walka. Szuta. Kurwa jego mać. Dobra, musimy ich zajechać. Nic się nie dzieje, to jest mocna drużyna. To jest drużyna, która jest liderem tabeli i ona może wygrać całą ligę. Stal Mielec co chwilę w Ekstraklasie jest. Dawajcie, pany. Kurwa mać. To wiem, mogliśmy od początku grać ofensywnie na nich. Po prostu na nich siadać. Szuta! Tak jest! Panowie, bramka, kurwa, na środek! Wracaj z tą bramką! Z piłką! Jazda, jazda, jazda! Jazda, kurwa, mecz się nie kończy! Mecz się nie kończy! Biegać, biegać, biegać! Wiem, że już się nie chce. Biegać, proszę was, zróbmy dwa dwa, kurwa. Kupię dwadzieścia subów, sto subów, tysiąc subów, a, milion subów. Eee, szkoda, kurwa jego mać. Daj nam... No i chuj, nie dał. Chyżycki asysta, fajnie. Kurde, no spoko, no było blisko, patrzcie, taki sam współczynnik goli. Nawet więcej celnych strzałów. Wiadomo, oni grali u siebie, może ten, po... rzeczywiście, może początek powinniśmy... Nie, ja mieliśmy, mieliśmy pecha, panowie. Ja, ja myślę, że mieliśmy pecha, panowie. To też moja zła decyzja i wydaje mi się, że mi, mogliśmy zacząć defensywnie grać. Trudno, no już chuj, stało się. Moim zdaniem się stało, trudno, czasem tak się dzieje. Też nam bramki jednej nie zaliczyli, powinno być dwa dwa. Nic się nie dzieje, chłopaki. Głowa do góry. Za siedem dni mamy Górnik Łęczna, który jest czternasty. I jedziemy na wyjazd. Chciałbym tam punkt zdobyć. Kurwa, ten Stal Mielec, no nieźle, nieźle. Ale fajnie, że jak powiedziałem do nich, chłopaki, gramy ofensywnie, to oni grali ofensywnie. Że, że, że oni słuchają się. Będzie grał, żeby się ogrywał. W dziewiętnaście lepiej mu grać, bo to jest dziewiętnastolatek, będzie na małolatach się oklikiwał też. Wiem, że ma lepszy po- potencjał niż Chromiński, ale nie jest Polakiem. Nie jest Polakiem. <laughs> Przepraszam, jak to źle zabrzmiało. Je, je, jeszcze raz to wytłumaczę. Yy, Polak U dziewięć, U dwadzieścia jeden, Polak U dwadzieścia jeden ma, ma, to jest ta decyzja, kurwa, to jest ta zasada, że musi być na boisku Polak U dwadzieścia jeden. No, rozumiesz? Jakby to mógł być Holender U dwadzieścia jeden, no to byłoby zajebiście, bo każdy by sobie sprowadzał jakiegoś yy, Brazylijczyka U dwadzieścia jeden na jeden sezon. No więc ogólnie to też dobra opcja, jak gramy tą polską ligę, to pierwsze co robimy, to szukamy jakiegoś zajebistego małolata, najlepiej dwóch, żeby ich mieć w różnych pozycjach. Okej, transfery, kończy się okienko, nas już to nie interesuje, mamy co mamy mieć, Górnik Łęczna za chwilę. Zobaczmy kalendarz, zobaczmy jak to wygląda, bo Pędzimy przez ten sezon, a jesteśmy praktycznie na ósmej kolejce. Kalendarz, tak jest. O, zobaczcie, pucharek mamy za chwilę. I to patrzcie, jaki odstęp jest. Widzicie? Puszczenie połomice, kurwa mać. Górnik Zabrze, co się kręca. Ostro, więc z Górnikiem Łęczna, patrzcie, górniczy, me, górniczy weekend się szykuje. W takim razie Łęczna musi być wygrana. To musi być zwycięstwo. Punkty, jak to wygląda? dwanaście punktów, siódme miejsce, piętnaście lider. Korona Kielce. Ale ciasno się robi. Póki co każdy ma jeszcze szansę. Każdy może wygrać. Taktyka. Tutaj bym pomyślał, wiecie? Patrzcie, Bogusz, dwie gwiazdki, ostatnio regres. Ja bym go zwrócił tak. Jest dobry na swojej pozycji. Tu dać mało lata, który lata swoje. Grać bocznego obrońcę go na wsparciu, bo się na tym zna. Niewysuniętego. Tu też, chociaż Bogusz, jak mówię, ma swoje lata. Może to będzie... Widzicie, on ma jakiś taki delikatny regres. To nie są dobre statystyki. Sprawność dziesięć, a Golden czternaście. Ty no kurwa, ludzie. Naprawdę na mało latach pograć. Zobaczmy to. I Chromiński sobie zejdzie, a wejdzie Czyży- Chyżycki, który w tym miejscu jest świetny. Ko oho, pięć dni, więc wylatuje. Oho, oho, oho. Ciekawe. Czy Mik Gudra może na drugiej stronie cię zmienić? Nie bardzo. Fejszapen? Szansa do tego szybciora? Szuta wróci na ten mecz. Z Chyżyckim się dobrze dogadują teraz. Van der Vaart... Y Chromiński sobie odpocznie. Tak, Van der Vaarta przetestujemy może w tym meczu, jak będzie szansa w ogóle. Myślę, że o tej obronie, Bogusz. Dobra, Bogusza wrzucimy tutaj. Busiński tak nie może grać. A to wiesz, Chromiński siądzie, dobrze. Bogusz na tej stronie. Boczny wysunięty obrońca w wsparciu. Myślę, że spoko. No ma tą lewą nogę, to może go zostawić na obronie, skoro i tak nie będzie tam dośrodkowywał. Czato jest, Czato jest ee, obrońcą środkowym. Chociaż też robi swoje. Kurwa, on dobrze siedzi. Czato może na przykład sobie zagrać za drewniaka też, nie? Tylko na przykład w jakiejś innej roli. Jako pomocnik odbierający piłkę. Też ciekawa postać, ale ja bym na przykład zostawił Drewniaka albo właśnie Fa Alonso, żeby teraz zbił. Żytek zostaje, Żytek jest okej. Żytek to jest naprawdę dobra postać tutaj, super. On mógłby być lepszym rozgrywającym. Tu też jest dobrze, nie, tu jest dobrze. Gudra zostaje. Gudra, czemu ty masz jakieś tutaj spadki jakieś? O co tu chodzi? Ej, nie, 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 coś taktycznie tu się nie zgadza. Dobra, przewiniemy to jeszcze. Zobaczymy, jak będziemy mogli ich wybierać. Może coś się w tygodniu zmieni, jak trochę potrenują. Może po tym meczu są tacy przytłoczeni. Oni odpoczną, bo teraz będzie długi okres odpoczynku i teraz te gwiazdki, to wszystko się tam pokaże. Widzicie, ten Bogusz jest taki mylny, chociaż dobrze gra, ale te staty- widzicie, dobrze gra, statystyki ma takie, nie? Niby nie, nie jakieś zajebiste, to jest ciekawe. Teraz będzie troszkę ładowania, bo kończy się transferowy tutaj rynek. Dobra, oceniam za cztery plus, czyli z czwórki na cztery plus skoczyło, super. Wypożyczenie, dobra, tutaj obserwowaliśmy kogoś. Ty, bierzemy go? Dobra, zmień budżet, mamy go. Za Żydka? trzysta tysięcy, nie, nie, odrzucam, nie, nie, on jest do sprzedania. Ej, mamy zawodnika. Ej, w ogóle jakimś cudem ej, zajebistego zawodnika kupiliśmy, kurwa, ty, ale jaja. Kurwa, ale jaja, widzowie. Ale Żytek chce odejść? Na wyższym poziomie? Ale Arka Gdynia, co? Jesteś nam potrzebny przez jeszcze jeden sezon, by móc w walczeniu awansu. Przygnębiony. Proszę, jest, zadowolony, dobrze, dam panu szansę na wzmocnienie składu, dobrze. No i teraz przyszedł właśnie skład, zajebisty. Żytek, nie odchodź, końcówka sezonu. Zobacz, to przyszedł do nas. Ulrik, ej, co tu się stało? Co tu się stało? Ulrik Emre. I stary, wchodzi ten gość teraz za Gudrę. Co to jest?
Aha. On gra w reprezentacji Gabonu. Damn. Co tu się stało? Jestem mistrzem transferów. A ile było gwiazdek tutaj? Patrz, schodzący napastnik na ataku. Ja pierdolę. Co tu się będzie kurwa działo, jak on wróci? Chrystusie, brońcie te wszystkie Stale Mielec, to kurwa te Puszcze Niepołomice, niech to się kurwa już zamyka, nie? Niech to się już zamyka, bo to nie ma sensu już grać. Co tu się stało? Pewnie za niego trzeba zapłacić kilkanaście milionów, ale to prezes będzie <laughs> musiał później płacić, ja mam to w piździe. Ale wzmocnienie. Nie wiem, jak, jaki to jest kontrakt, nie, nawet nie chcę czytać, w co go wpierdoliłem. Prawdopodobnie zadłużyłem pół Śląska na tego zawodnika, ale ja mam... Za... Słuchajcie, ja jestem od, od awansowania, tak? A nie od kurwa liczenia pieniędzy. Dobra, tak czy siak ten zawodnik jest i wraca niedługo z Gabonu. Reprezentanta Gabonu pozyskałem do, do, do G K S-u Tychy. King is here. The king is here. Ale, ale stary, ja kupiłem gościa, co może grać w Manchesterze City. W trzeciej drużynie kobiet, ale tak czy siak może grać. I wciąż to jest Manchester City. Na wybór piłkarza. Na jaką pozycję? Na kto tu ma grać? Wanga na bo Buchta, dużo osób może grać. A gdzie jest Małolat? E, e, o kurwa, wypożyczenie się skończyło. Poważnie? Czy nie? O kurwa. No Bogusza, stary, ja muszę Chyżyckiego. Chromiński musi grać cały sezon, bo nie mam innego U dziewiętnaście. I teraz rzeczywiście Bogusz to tu może wrócić. Trzy dni, ale jaja. Tu wejdzie Olczyk. To, to kurwa dobrego obrońcy nie ma? Dobry obrońca boczny. Ale może grać też ten drugi, nie? Ale się ekipa po, porozpierdalała. <laughs> To powiadomienie jest pojebane. Okej, ja nie widziałem, że ten gość odchodzi. Wracaj, kurwa. Jaka rozmowa obietnicy? A dobra, kurwa, przecież ty grasz U dziewiętnaście, chłopie, nawet nie wiem, jak ty wyglądasz. Kurwa, prujesz. Ej, małolat wraca czy nie? Wróci? Bo mi go tam spierdolą w tym Piaście Gliwice. Wracaj, bo tam trening ci źle ułożą. Wróci czy nie? Kurwa mać. Wróci zimą? Nie! O, wpytę. Nie, wraca, zajebiście. No na chuj żeś wychodził? O kurwa, nie. Zimą, tak? Wróci w lutym. To długo. Dobra, lepimy z gówna. Dobra, Olczyk, jest okej. Ta kontuzja się wyleczyła. Kobusiński, ale w chujowej formie jesteś. Nie, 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 nie wypuszczę cię, stary, w takiej formie. Olczyk czy Godyn, który już grał? Ograny Godyn. Goldyn, przepraszam. Ogranego wolę Goldyna wypuścić. Na razie. A Czato na boku by zagrał? Kurwa, zagrałby. Czato jest dobry. Tylko nie ograny w tych klimatach. On jest szybki. Przyspieszenie, szybkość. Jest duży. Tak, to jest człowiek orkiestra. On podobno, on tu przyjechał w ogóle z akordeonem, kurwa. A czekaj jeszcze. Małolat na boku. Muszę wierzyć w jego potencjał. Tak, muszę uwierzyć w jego potencjał. No już kurwa, mam, ja nie mam U dziewiętnaście, to są jakieś jaja, nie? A Chromiński gdzie jeszcze może zagrać? Na boku. No, Fejszepen, to jest twoja szansa, żeby zagrać. Jaką ty masz nogę dobrą? Prawa. A Gudura? Lewa. Ale tu przyjdzie kosior, tu przyjdzie, musimy przetrwać ten mecz. Tu będzie kosior. Chromiński musi się rozwijać na środku. Yy, Vander... Van der Vaart. Właśnie, może tylko Chromińskiego zmienić, nie? Ciekawe, czy przejdzie to. Kurde. Polski zawodnik. No właśnie. Czy Van der Vaart kiedy będzie mógł zagrać? Ej, a w pucharze ta... W pucharze to nie obowiązuje, nie? W pucharze to nie obowiązuje, nie? Czekaj, tu mam tego Łukasza Gajdę, małolata. On ma duży potencjał. Miał grać. Jak ktoś, to się zmienią. Jaki napastnik? Szuta czy Żelazowski? Małolat? dwadzieścia jeden lat czy że, że Szuta?
Chociaż Szuta też jest młody, ale ma spadki. Szuta, dobra. No tu z takimi napastnikami na dwóch można byłoby grać. Mi Gudura może grać na dwóch skrzydłach. Czemu temu tu pospadało? Dobra, tak zagramy. Nie ma co kombinować. Zapierdalamy. Fejsztapem będzie na zmianę. Van der Vaart, głoś listę numerów, zadupcamy. Szkoda tego małolata, no ale że zrobił głupotę. Jakbym kliknął wcześniej, to bym miał tego dziewiętnastolatka, miałby kto bronić, ale że spierdolił. Naprawdę, przez to był duży błąd, co ja zrobiłem. Duży błąd zrobiłem. Wydałem mu odejść z wypożyczenia, ale to była moja nieuwaga. To nie była, to nie jest kwestia zarządzania, to nie była kwestia zarządzania, tylko nieuwagi, że mi się kończy jego kontrakt. No ale trudno, stało się, gramy. No Górnik Łęczna u nas, to trzeba zrobić, to trzeba zrobić. Chromiński. No w takim razie tak czy jak odszedł już, więc Chromiński będzie musiał grać cały sezon. On nie może złapać kontuzji. Zagra cały sezon na środku. No to będzie niesamowite. Co tu się stanie? A jak nie, to nie wiem, bramkarza da mu dziewiętnaście jakiegoś. Zobaczymy. Nie, nie myślmy o tym, może za-, rozegra cały sezon. O kurwa, Adameiro wjeżdża z dziesięcioma subami. Dziękuję, Adameiro. I może bramka dla ciebie. Aj, niestety, Woźny go bronił. Dziękuję, Adameiro. I gratulacje dla dziesięciu szczęśliwców, którzy odebrali swoje karnety. Będziecie mogli siedzieć e, bliżej sektora. Piknikarzy. Oj, te długie piłki, coś tu nie idzie, ale może przejdzie w końcu jakaś. Może to jest znak, żeby jakiś obrońca bardziej techniczny zaczął grać na środku, ale to może w innym klubie, w innym sezonie. Nie ma czasu. Ojej, ojej, niedokładność, niedokładność. Dobrze, może teraz mamy jeden zero po błędzie. Piłkarze Górnika z pretensjami do sędziego, chcą użyć waru, ale nie w tym, nie w tej okazji, nie przy tej okazji. Dobrze, dobrze. Gudra urwał się. Gudra, świetnie. Mamy dobre statystyki. Bardzo fajne, nie oddali strzału, ale wiecie, jeden strzał, wpada bramka i mamy jeden jeden. I chodzi człowiek wkurwiony i pali pety. Więc zróbmy, żeby było dwa zero i wpuśćmy może małolatów. Felix, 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 Jezus Maria. Chrom... Wykrakałem, wykrakałem. No to zajebiście, no to zajebiście, po meczu, koniec. Nie, nie mogę go zdjąć, to jest najlepsze, że nie mogę go zdjąć. Nie mogę go zdjąć, to co mam zrobić? Co w takiej sytuacji? No to będzie poszukiwanie U dziewiętnaście z rezerw. I wcale te dwa zero mnie nie cieszy, bo pewnie nam nie uznają. Kurwa, co robimy? Dawać, że wszystko gra? Ale jak? Muszę go, muszę go zdjąć. Kurwa mać. Ja pierdolę. Ja pierdolę. I całe, wszystko się rozpierdala. Ja przecież tam był spalony. Jak go mogę zdjąć? I przez niego przegrywam. On gra dalej na boisku, jak go zdjąć? Halo, jaka lekka kontuzja. Jaka lekka kontuzja, stary. Potencjalny uraz kolana, on nie może grać, kurwa, jego mać. Dobra, gramy dalej. Jazda. No co wy robicie? Przecież to jest kurwa, co wy odpierdalacie? Mamy dwa zero szansę gola, no kurwa no. Co wy odkurwiacie teraz? O, dziubdzio, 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 dziubdzio.
Jest! Verstappen! To jest jego pierwsza bramka w G K S-u Tychy. A mówili, że tylko szybkość, mówili, że tylko spri- sprint, mówili, że zerwanie się, ale jednak potrafi strzelać, ale to rozegrali, kurwa! Verstappen, Verstappen. Zobaczmy jeszcze raz drewniak, Fakenspan, Fakenspan. Fakespan, to jest Fakespan. Brawo. Pudel zmęczony, ale mam zawodnika, którego zmieni. Patrz, Alonso chcą zmienić Pudel, co debile. Czato, a Żydka wejdzie Alonso. O właśnie. Kurwa mać, co wy robicie? Co wy kurwa robicie? Nie. No przecież to są kurwa jaja. Nie, noż kurwa, no zobaczcie to. Ofensywny dać? Boję się, że nam wsadzą kontrę. Kurwa mać, poprzeczka. Nie obronił. Bardzo ofensywny dam, dobra. Ryzyko. Muszę tu zdobywać punkty. Spalony, kurwa jego mać. Albo oni, albo my. Ja potrzebuję punktów. O kurwa, oni. Dobra, G G. Albo my. Ja pierdolę Żelazowski. Ale dobrze, wywalczyłeś tutaj akcję. Chromiński na kontuzji, wywraca się, już rozjebane ma kolano, bez nogi biega. Kurwa jego mać! Do stu tysięcy lichwiarzy. Kurwa mać, nie. Rzut rożny, tak? No proszę was, kurwa jego mać, bo mnie tu poskręca przy tym fotelu. Przecież oni, no patrz, co oni odpierdalają, a my nie możemy im bramki strzelać. Oni, oni szczupakami wybierają, wybijają piłkę na róg. Kurwa, panowie. Nie. Nie, nie zrobimy tu bramki. Jeszcze dostaniemy w pierdol. Przez to, że nie miałem pomocnika środkowego, bo mi się Chromiński rozchorował. No i chuj. dwa dwa mamy. dwa cztery dni, dobra, nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, ale to był mecz do zwycięstwa, no i odjebaliście taką pierdoloną kaszanę, zajebaną kaszanę żeście odpierdolili, taka jest prawda. osiem dni mamy przerwy. Żelazowski nie jest U dwadzieścia jeden. Musi być U dwadzieścia jeden, wiesz? U. On jest dwadzieścia jeden niestety. Dobra, wygląda to dobrze. Trochę mu brakuje, ale musi grać, musi kurwa grać. Ej, to i tak, tak, tak muszę, muszę tego mało, muszę kurwa tego małolata przesunąć. No nie, muszę mieć kogoś na bocz, bo jak, wiesz, coś się stanie, to muszę kogoś przynajmniej mieć na, na boku. Sosnowski, równowaga, zero przyspieszenia. Ale ten Woźniak jest kurwa tragiczny. Zabielski, Filip Zabielski, skrzydłowy, szesnaście, sześć przyspieszenia ma. Ale lipa. Noż kurwa, no nie mam. Szesnastolatek na atak? Dobra, gramy, chuj. Bramkarza wpuszczę i jebać. Jakby to wyglądało? To jest Górak, tak? Poradziłby sobie, na pewno. Dobra. Bogusz, coś ci tu spadły statystyki ostatnimi czasy. Olczyk będzie twoim zmiennikiem jak coś, ale zostajesz.
Możesz poszukać tego młodzieżowca na woim rynku, bo mnie zaraz popierdolil.
Nie mogę, bo już nie ma okienka transferowego, gościu. Wszystko pozamykane. Żelazowski czy Szuta? Szuta, wjeżdżasz. No to jedziemy. A wolny rynek to wolny rynek bez kontraktu. Aha, rzeczywiście. No to zrobimy tak. Okej, mecz. Dobra, kochani, startujemy, ale ja to puszczę tak. Ważne wydarzenia, cały mecz. Cały mecz, początek, ja za chwilę będę. O, wow, wow. Ostro, spokojnie. Zachęćmy ich. Za dwóch. Minutka, dwie.
Coś się dzieje? Okej, spokojnie, dobra. Ważne wydarzenia, wracamy. Trzy minutki, widzę, że Górnik jedna sytuacja. No tutaj liczę na remis. Fajnie byłoby zremisować, bo gramy na wyjeździe. Luis Mala, zobaczcie, jakie są nazwiska. Uwaga. Kurwa, dobrze, Dąbrowski, brawo. Chromiński, jak się trzymasz? Dobrze. A zobaczcie, pierwsze żółte serduszko mu się robi. Jak się sprawuje w ogóle nowy nabytek? N M sześć sześć. O nie. Dobrze, spalony, super. N M, świetnie, nowy nabytek. N M, ajajaj, dobrze, chciał się popisać, wywalczył rzut rożny. Mieszane mięsko, łagodne sosiwo. Dobrze, smacznego w takim razie. Ajajaj. Uff, ciężki teren, Górnik Zabrze. Żółte kartki, dużo się ich sypie. Agresywny mecz. Kurwa mać, my nic nie potrafimy teraz skonstruować. Ajajaj, mocny ten Górnik, brawo obrona, brawo obrona. Tempo to szybkość gry piłką, dlatego tak często twoi nakurwiają lagą, bo grasz ultra szybką piłkę. A. Okej, okay, dziękuję Versa. Versa. Kurwa, ciężki mecz. Dojeżdżają nas w chuj. Dobrze, brawo. Żeby tylko nie dostać do szatni. A u nich żółte? Kurwa, tylko u nas żółte. No cudem jak czerwona żadna nie wpadnie. Dobra, koniec pierwszej połowy. Fajnie byłoby ten remis zrobić. Szuta, musi wjechać mało lat. Golden, boczny obrońca, nie pozwolę sobie, żeby grał mi z żółtą. Zdenerwowany jest, ale musi zagrać. Chromiński musi wytrzymać. I szalona zmiana, jazda. Ej, M, M w debiucie czerwona kartka, to jest możliwe? Może tą lagę zniwelować? Uwaga, Dąbrowski, świetnie. Co wy odjebaliście, kurwa mać? Taką kontrę spierdolić. Kobusiński, Gajda. Ja się tym zajmę. Uraz stopy. Niedobrze. Tylko Gajda jest na zmianę? Okej, mam nadzieję, że to będzie dobra zmiana. Chromiński wykończony. To jest niesamowite. Jednym zawodnikiem. I zawsze on jest kurwa zmęczony, zawsze on. Nie, wszystko jest elegancko, tylko właśnie Chromiński, on jest też zajebisty, tylko problem, te, że właśnie odszedł ten chłop, to wszystko zmieniło. Ten boczny obrońca nam odszedł, yy, który miał dziewiętnaście lat i była, miała być zmiana właśnie. Raz gra Chromiński, raz ten boczny obrońca. I raz mamy mocny atak, raz mamy lekko słabą obronę. I na słabych rywali mieliśmy osłabiać obronę, a na silnych rywali mieliśmy osłabiać lekko atak, żeby mo- mieć mocniejszą obronę. No i widzicie, jak to wyszło. Ten chłop odszedł i kurwa się odjebało. I Chromiński jest cały czas zmęczony i to jest lipa, a nie mam zmiennika za niego. Żadnego. Dobra, ja chyba zagrał już na czas. Nie wygramy z nimi, oni mają presję. Punktu wywalczmy. Chyba że nasi się zerwą do kontry jakiejś. A, nie zatwierdziłem zmian. Bogusz? Zamieszanie pod bramką, szkoda, kurwa, przecież to byłoby niesamowite, jakby to waszło. Waszło. Ale szkoda, że my takiego farta nie mamy, że właśnie przegrywamy cały mecz i dostajemy takiego szansę od życia, nie? Dobra, dawaj Van der Warta. Na pięć minut go wpuścimy.
Ja pierdolę słupek, co się dzieje? Kurwa mać, dojeżdżają nas. Co? O, fuck. Kurwa, w totalnej końcówce dostaliśmy. Bo brakuje nam u dziewiętnaście chłopaka, no. Ja pierdolę. Patrzę, to czas zajechany je biega. Obrona zajechana. Ja pierdolę, no nie. Spalony, gdzie to? Zaliczyli jeszcze bramkę ze spalonego. Skurwy syny, złodzieje pierdolone. Jak oni zasługują na zwycięstwo, to co się kurwa stało z tą drużyną do kurwy nędzy? Dobra, gwizda, już koniec meczu, no. Hiszpan miał grać, to miał zapierdalać. A, i teraz mamy pod Beskidzie na zmęczeniu wszyscy. Ja pierdolę. A, się posypało wszystko. Nasz najlepszy sezon, jaki mieliśmy, zaczął się partalić. A zaczęło się od tego remisu z Górnikiem. Kurwa mać. Tego remisu tutaj. Tu wiadomo, porażka ze Stalą jeszcze jest, jeszcze jest akceptowalna. Ale ten remis to już wiedziałem, że coś śmierdzi. Teraz Puchar Polski z Podbeskidziem. Ja pierdolę.